Go Buster!
Śnieżną drogą Buster zjeżdża w dół. Śnieżną drogą Buster zjeżdża w dół. Buster zjeżdża z góry, śmieje się i krzyczy. Śnieżną drogą Buster zjeżdża w dół. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz. Śpiewaj tak, dasz radę, czas zacząć zabawę. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz. Czuki jedzie torem, wyścig trwa. Czuki jedzie torem, wyścig trwa. Czuki jedzie torem, kto dziś będzie szybszy? Czuki jedzie torem, wyścig trwa. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Śpiewaj tak, dasz radę, czas zacząć zabawę. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Meta zbliża się, kto wygra dziś. Meta zbliża się, kto wygra dziś. Meta zbliża się, zwycięzca jeden jest. Meta zbliża się, kto wygra dziś. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Śpiewaj tak, dasz radę, czas zacząć zabawę. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Buster ślizga się w dół, by pierwszym być. Buster ślizga się w dół, by pierwszym być. Buster ślizga się w dół, Czuki jest tuż, tuż. Buster ślizga się w dół i pierwszy jest. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Śpiewaj tak, dasz radę, czas zacząć zabawę. Śpiewaj tak, dasz radę, radę dasz.
Radę dasz!
Zobacz, most zawalił się, runął w dół, runął w dół. Buster dalej jechać chce, kto naprawi most? Buster chce naprawić go, pomysł ma, pomysł ma, ale czy sam radę da naprawić most? Katrina mu pomóc chce, pomóc chce, pomóc chce.
Razem zawsze łatwiej jest, by naprawić most. Zobacz, jak ich praca wre, praca wre, praca wre. Oboje starają się, by naprawić most. Napraw oraz wzmocnij most, wzmocnij most, wzmocnij most. Razem zrobicie to, naprawicie most. Most już naprawiony jest, razem wam udało się. Buster i Katrina, wow, naprawiliście most. O, hej, to autobus Buster. Ciekawe, dlaczego wjechał na sam szczyt śnieżnej góry. Rety! Buster rozpędził się i zjeżdża w dół. Zobaczcie sami. Uważaj, Busterze, droga może być śliska. To chyba świetna zabawa. Hej, to pociąg Czuki. Ona też zjeżdża z góry. Czuki i Buster jadą obok siebie. Ciekawe, kto dojedzie na dół jako pierwszy. Buster i Czuki ścigają się. Zobacz, oboje dają z siebie wszystko. O nie, olbrzymie kule śnieżne zablokowały drogę. Uważaj, Busterze. Buster musi zwolnić, ale Czuki jedzie dalej. Buster dogonił Czuki. Jadą równo obok siebie. Co się dzieje? Buster i Czuki jadą w dół różnymi drogami. Czuki wjechała na most, a Buster jedzie pod mostem. Czuki jedzie najszybciej, jak tylko potrafi. Zobaczcie, tory się przestawiły. Czuki jedzie teraz skrótem. Dzięki temu wyszła na prowadzenie. Jest też Buster. O, o, Czuki prawie dotarła do mety. Buster musi jechać super szybko, żeby ją dogonić. Chwileczkę. Buster ma jakiś pomysł. Buster wykorzystał znak drogowy i zrobił z niego snowboard. Dobra robota, Busterze. Zobaczcie, jak szybko zjeżdża na nim w dół. Buster prowadzi. Hurra! Buster jest pierwszy. Czuki dotarła na metę tuż za nim. To była świetna zabawa.
Buster i Czuki mieli wielką frajdę, ścigając się z góry na sam dół. Witaj, Busterze! Wspaniały dzień na przejażdżkę. Na niebie nie ma ani jednej chmurki. Buster chce przejechać przez most. Poczekaj, Busterze, uważaj! Most jest pęknięty. O rety, most runął w dół. Co za kłopot. Bez mostu nikt nie przedostanie się na drugi brzeg rzeki. Ale co to? Buster coś zauważył. To drewniane deski i taśma klejąca. Hmm, myślę, że Buster ma jakiś pomysł. Ciekawe, co on zamierza. Zobaczcie, Buster połączył taśmą mnóstwo desek. Dobra robota. O, o, drewniana konstrukcja się rozpadła, jednak to rozwiązanie nie zadziała. Ale chwileczkę, kto to jest? To parowiec Katrina. Ciekawe, czy ona może pomóc. Razem Buster i Katrina będą w stanie naprawić most. Świetna robota, Katrino. Teraz Buster może wykorzystać deski do naprawy mostu. Rany, wygląda na to, że traktor Terry chce się przedostać na drugi brzeg rzeki. Chyba nie podoba mu się takie czekanie. Nie martw się. Pracując razem, Buster i Katrina naprawią most znacznie szybciej. Teraz Buster krok po kroku naprawia most. W ten sposób konstrukcja będzie trwalsza. Rety, Buster upuścił jedną z desek do rzeki. Praca jednak posuwa się do przodu. Jeszcze troszeczkę. Most jest już prawie naprawiony. Czas na ostatnią deskę. Świetna robota. Teraz Terry może bezpiecznie przejechać na drugą stronę rzeki. Wspaniale się spisaliście, Busterze i Katrino. Praca w zespole zawsze idzie lepiej, prawda? A most wygląda jak nowy. Wóz strażacki jedzie, pożar jest. Słyszysz tej syreny dźwięk, a na wozie światła kręcą się, gdy Ashley na pomoc mknie. Furgonetka Igi muzykę gra, zaraz wszystkim lody da. Furgonetka Igi muzykę gra, dla każdego lody ma. Pociąg jedzie, ciuch, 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 para bucha, uf, uf, uf. Pociąg jedzie, ciuch, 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 gdy suki po torze mknie. To nasz dzielny radiowóz jest, jego złota gwiazda świeci się. To nasz Radiowóz jest, Otis nigdy nie boi się. Spychacz dozer trudną pracę ma, ciężkie rzeczy podnosi i pcha. Spychacz dozer trudną pracę ma, ale zawsze radę da. Ambulans słychać z dala już, syreny dźwięk jest tuż, tuż. Ambulans szybko zbliża się, gdy Amber na pomoc mknie. Gdy pod stromą górę jechać czas, Jessie sobie radę da. Z głośnym dźwiękiem pip, pip, bip, jedzie do nas Jessie Jeep. Buster żuje gumę, Robin w górze hen. Znaleźli butelkę, a w środku mapa jest. Wzywa nas przygoda, przez morze płyńmy więc. Literka X pokaże nam, gdzie skarb ukryty jest. W wodzie są rekiny i niebezpiecznie jest. Musimy znaleźć sposób, by na wyspę dostać się. Wzywa nas przygoda, przez morze płyńmy więc. Literka X pokaże nam, gdzie skarb ukryty jest. Robin znalazł łódkę, Katrina nazywa się. O rety, łódka dziurę ma, musimy pomóc jej. Wzywa nas